Hej, cześć, witajcie meczki, ja jestem Kacper, a dzisiaj gramy w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i jak widzicie, jesteśmy na naszej gospodarce i, i dzisiaj będziemy sobie robić siewy y, tym oto siewnikiem do kukurydzy oraz Masseyem Fergusonem, który przyjechał od nas ze Starkowa, czyli ze starej mapy. I troszkę Wam opowiem o naszej gospodarce i też jeszcze pewnie będziecie się pytać, czemu te pole jest tutaj zasiane. Te pole tutaj, yy, co tutaj widzicie w kukurydzy, jest zasiane. A to dlatego, że nagrywałem niedawno odcinek, mi się głos nie nagrał i się troszkę wkurzyłem, dlatego nie było. Ale też przyjechały nowe nabytki, yy, czyli jest tak, yy, sieczkarnia jakaś ruska, yy, S P S czterysta dwadzieścia z, do kukurydzy, do sieczki. Yy, jeszcze Bizon Z O pięćdziesiąt sześć przyjechał z daszkiem, yy, bo tamtego sprzedaliśmy, się psuł. Yy, tutaj mamy pług trójkę, tu mamy opryskiwacz biarcki, yy, tutaj mamy właśnie sześćdziesiątkę. I teraz chcę Wam ogłosić, że ta trzydziestka, ta ota tutaj trzydziestka idzie do naprawy. Dzisiaj albo kiedy indziej, bo ta trzydziestka będzie odmalowana na zielono, będzie na, na, naprawiona kabina i, i światła będą założone. Więc troszkę, na pewno troszkę zmian będzie w tej trzydziestce też. Więc sobie jedziemy. A, i zapomniałem wam powiedzieć, jest dzisiaj ze mną Spider Coxer. Yy, jeśli nie wiecie, kto to Spider Coxer, to, to Spider Coxer to jest Szymon Cox Minecraft, dlatego że zmienił sobie nazwę na YouTubie i po prostu nie można, nie przywitał się jeszcze teraz, bo jest na obiedzie, więc zaraz może wróci do nas. Zobaczycie go, raczej usłyszycie, bo kamerek nie mamy włączonych. Dlatego, że nie. Ojejku, sorki, wyleciałem ze spo-, ale sobie tutaj te pole zasiałem po prostu, żebym nie wiedział, że się nie uda. Ale dobra, ten nas sobie troszkę się ubrudził, ale to troszkę brzydko wygląda. O, chyba Szymon.
Yo.
O, jest jednak Szymon, widzicie, mówiłem, że to Spider Coxer. Przyszedł, przyszedł już chyba do nas. Nie wiem, jak tam. Może się przywita.
No, siema.
Co to jest?
Spider Coxer.
Kurde, co jest? Spider Coxer, jak wam mówiłem, to Szymon, yy, który zmienił nazwę na YouTubie, ponieważ ta nazwa mu się troszkę znudziła i go wkurzał ten kanał troszkę. Miał troszkę hejterów.
Kanał mam ten sam.
Znaczy no ma ten sam kanał, ale usunął filmy i będzie robił nowe. Tyle wam mówię.
No, znudziły mi się filmy.
I, i jak mówiłem, yy, dzisiaj siejemy sobie kukurydzę i troszkę pogadamy o takich sprawach, żeby was nie zanudzać.
Potrzeba nowe.
Yy, to pogadamy sobie troszkę o euro i, i troszkę pogadamy o innych rzeczach z Szymonem. Więc jak wiecie, w niedzielę było Euro dwa tysiące szesnaście. Yy, Polacy grali z... Czekaj, nie pamiętam już z kim, bo dawno, bo było, mówię, w niedzielę i wygraliśmy jeden zero. I lecz jeszcze wczoraj, w czwartek, był znowu Euro i graliśmy z Niemcami, Polska, i było zero zero.
No.
W dziewięćdziesiątej minucie prawie udało się Lewandowskiemu strzelić, lecz no, takie było życie, że nie udało mu się i było zero zero, ale dobrze, że się chociaż starali o to, bo...
A pan Górecki wie coś?
Co?
Że Lewandowski ma jedno zadanie?
Nie.
Że ma
Co? Co ma? No mów! Halo? Na pewno neta mu wywaliło, ja. Żal. Nie wiedziałem, że neta mu wywali. Albo mi. Założę się, że mu wywaliło. To miał lagi już. Chyba mi nagrywa głos, bo teraz bym się wkurzył. Więc jak mówiłem, też trzydziestka idzie do remontu, więc yy, no... Troszkę będzie czasu, troszkę kasy pójdzie. Na razie mam tylko tyle, jak widzicie na koncie. Bo powydawałem na dżumy i tych różnych, ale niedługo żniwa, więc też na pewno nam się uda zarobić. No Boże, nie mówcie, że teraz pół godziny będę miał lagi przez niego. Jego kurwa drewniany laptop i w ogóle pierdolony. Jezu, już mnie to wkurza. Teraz zrobię pauzę. Jeśli teraz nie wróci, to naprawdę. Halo? Bo tu nie wyjdzie. Mówię. Jezus Maria.
Już nie wróci teraz, to będzie ja dopiero będę musiał odbierać od niego. Czekajcie, robimy ze dwa. Mam, że jestem z powrotem, jestem troszkę zawiedziony, ponieważ Szymona na Skype'ie nie ma i teraz troszkę się wkurzyłem, bo to nagranie właśnie miało być z Szymonem. No ale zwykle i nigdy nic nie można zrobić normalnie, tylko zawsze jak nie net, to kurde. Ale dobra, już innym razem. No dobra. To już tak mówię, no. Jeszcze wczoraj Szczęsnego nie było na bramce, ponieważ yy, miał kontuzję, ale na szczęście dali też nam dobrego bramkarza, który też dobrze bronił i, i za to daje właśnie troszkę plusów. Yy, I ten. Chcę wam jeszcze poinformować, że niedługo będzie F S siedemnaście, ale na razie po prostu będziemy grać w piętnastce, bo niedawno zaczęliśmy ją nagrywać. Yy, I jeszcze chcę wam ogłosić, że na pewno, mm, jak to się mówi, na pewno filmy będą yy, z innych gier też i troszkę z vlogów, bo mam już nagrany vlog yy, i w ogóle i ten, i po prostu nie chcę samego L S-a nagrywać, bo się za to też dużo łapek mam ostatnio. W ogóle dziękuję też za te subskrypcje, które mi dajecie, bo za, za to to bym nigdy już nie miał tego. Na razie mam tylko te pole, tamte i jeszcze jedno, tam gdzie ostatnio siałem z muzyką. Yy, no to zasiane i, i więcej pól, pól nie mamy. Na razie miałem taki pomysł, żeby na przykład te pola, co teraz robię, zasiać parę jeszcze i później poza odcinkami wszystkie zasać, zasiać, a później już na, robić żniwa na przykład. Nie mogę się właśnie żniw doczekać tym nowym bizonem, bo yy, jak to się mówi, yy, ponieważ tamten już został sprzedany dlatego, że czy no nie sprzedany, tylko jest w naprawie, bo yy, on mi się bardzo popsuł i nie wiem, czy mi się w ogóle go opłaca na razie, bo tak naprawdę tego jeszcze wypożyczyłem dopiero tego bizona czerwonego. Ja naprawdę mam jeszcze tego żółtego, ale jak nie będzie działać, to ten żółty zostanie na przykład u nas tylko na podwórku będzie stał. Wyjmiemy sobie z niego te najważniejsze części, a tego bizona sobie odkupimy od tego gościa, bo tamten ma właśnie go na sprzedanie, więc nawet tego pożyczę na ileś tam miesięcy, to on nic nie zrobi. Więc i tak jest z tym spoko. Ale na szczęście yy, mamy takich sąsiadów troszkę, że wszystko nam pozwolą.
Oj, widzicie wskazówkę. Ogólnie możecie się dziwić, dlaczego mnie tak rusza w tym Maseju ostatnio, to dlatego, że mam taką animację. I właśnie no, trzydziestkę weźmiemy do naprawy, czyli odmalujemy ją sobie, yy, taki kapitalny remont i zrobimy i może nawet dzisiaj się ukaże ten film, że będę tak właśnie ją naprawiał niby. Tak naprawdę to po prostu mam dwa takie mody, takie same, tylko że jedna ma kabinę i w ogóle, więc ją tak jakby kupię, a tam tą sprzedam i tak będę udawał, że ją sobie naprawiłem. Więc po prostu mówiłem w pierwszym odcinku, że no też nie może być taka zaniedbana, bo już też silnik jej wychodzi już ten, tej trzydziestce, co ja mam, bo jej już coś tam się ostatnio popsuło i też musiałem już ją naprawiać, wymieniać części, ale nie wiem, czy mi się opłaca, też mówiłem, że będzie się psuć, to wymienię. Pierwszy tego Masseya, co teraz mam, to on był kupiony, jak jeszcze grałem na Starkowie, więc yy, nawet jak będę go miał sprzedawać, to nie sprzedam, chyba że znajdę jakiegoś innego, ale powiedziałem, na razie jest nie za duży, nie za mały, a nawet dobry na tę gospodarkę, bo ona jest mała i nawet nie wiem, czy będą filmy z oprysków, bo też nie wiem, czy mi ten, bo mi coś tu się psuje na tej mapie i w ogóle nie ma tego triggeru, chyba napełniania jest. Y, obiekt tam, gdzie się napełnia, ale nie ma triggeru, bo jak ostatnio patrzyłem, żebym właśnie oprykiwał, to no nie wiem, najwyżej się przeniesiemy na inną mapę, ale wolałbym do autora na przykład. To takie ładne brudzenie, już się brzydki robi ten masę, jak się brudzi. Zawiesiło mnie coś. Ogólnie mam jeszcze mapy, mapę od mister Gaming. Radzany V jeden, którą testuję. Film też nagram z niej jeszcze. Jeśli będę miał czas, bo dzisiaj już tylko tak szybko coś wam nagram, bo dzisiaj nie mam czasu za dużo. Chyba że jeszcze właśnie znajdę troszkę, bo i tak zaraz jeszcze dzisiaj jest przedostatni dzień szkoły prawie. Nie no, żartuję. Ostatni tydzień teraz będzie po tej niedzieli, bo teraz właśnie weekend jest, to po tej niedzieli już możemy chodzić do szkoły cały tydzień, ale nie musimy. I koniec roku i wakacje. Wam mówię, szybko ten rok zleciał. Jeszcze pamiętam na starym kanale, jak zacząłem filmy z Minecrafta nagrywać jeszcze w wakacje. Po wakacjach znaczy się.
Powiem wam, że jak tego formata miałem serio na tym komputerze, to lagi mi zniknęły, naprawdę. No nie ma jakichś tam, kurde, sześćdziesięciu F P S-ów, ale widać, że i tak sobie radzi ten komputer, bo pamiętam kiedyś, kurde, lagi stuprocentowe miałem. dziewięć F P S-ów dostawałem, a teraz mam z trzydzieści, dwadzieścia pięć. Za dużo nie ma, ale jak na taką mapę nawet, to też dużo. Dobra, będziemy mieć dwa pola kukurydzy, yy, trzy zboża. Jeszcze zasiejemy parę. I tak jakoś żniwa na pewno, bo tamta, yy, tamte niektóre pola to są mojego sąsiada. I właśnie może mu zasieję, ale to coś później za odcinkami. Ponieważ on ma tego właśnie bizona, co mi dał. Chociaż on chyba nie będzie już chciał, może sprzeda komuś te pola. Ale idzie ten masyjaż, aż mu dym czarny leci. No i szkoda serio, że nie ma tego yy, Szymona, bo by miał do kogoś się odezwać, a teraz tak jakoś pusto. Dobra, sieję. Dosiejemy do końca i jedzie-, i jedziemy renderować. Ogólnie w wakacje będziesz, będziecie mieli trochę vlogów z Reala. Takiej rolniczej, troszkę takiej na przykład nad morzem, czy tam gdzieś tam nad jeziorem. Bo zakupuję sobie GoPro. I oczywiście też będę miał skuter na pewno. Więc też będą vlogi, takie moto vlogi. Matko Boska Częstochowska. Jak to jedzie? Ale ładnie. Jednak siewnik dobry dobrałem. Wiem, że będziecie zaraz wyłączać ten film, albo już wyłączyliście, ale <coughs> Wolę to dokończyć, bo mi się nie chce z tym pieprzyć później. Jeszcze zostawię komputer włączony. Troszkę mi dorosną te zboża i te różne. Na pewno też będziemy mieć y, ziemniaki y, zsiane albo, albo buraki, albo y, wypożyczymy sobie. A w ogóle nie mogę też się doczekać na po żniwach tych, tych właśnie pożniwnych. <coughs> Y, ma, y, tych, to się mówi, pożniwnych, y, no kurde, pożniwnych rzeczy, na przykład orka, później obornik, raczej obornik i orka. Spalamy zetorka. Wtedy by było fajnie. I Kuba też, też ten Kuba, co ze mną nagrywał L S A, to też dlatego, dlaczego go nie ma, to dlatego, że po prostu nie może grać, ma takie problemy i no i nie może. Niedługo może się uje-, u-, u-, ukaże ten Kuba u nas na odcinku, bo dawno go nie było i wiecie. Troszkę też on musi mieć swobody swojej, czasu, w ogóle tak jak ja. No i dobra. Później sobie zrobię do końca te poprzeczniaki, te różne. Dobra. O Jezu, jak on jedzie. I tak w ogóle to, że dwa pola zasiałem, tyle ziarenek miałem, że dwa pola zasiałem. Miałem sobie kupić za-, kiedyś John, John Deere'a zamiast tego Masseya, ale wiecie jak to jest. Massey, Massey. Lepszy. Polski nie jest, ale podobny jako Ursus. Bo taki Massey stary dwa pięć pięć to pamiętam, że jak Ursus coś. Dobra, siewnik to sobie odstawimy gdzieś tutaj. Na przykład tu. Matko, gdzie ja wjechałem. Zawieszenie mi się zepsuje. Dobra, jedziemy tu. Dobra, tu. Tu. Dobra, teraz tylko otworzymy drzwi. Raczej wrota.
Ale brudny się zrobił. Ja. Aż, nie, ja go chyba jednak umyję, bo brzydko wygląda. Chociaż nie wiem, czy mnie starczy teraz na ten myjk. Nie, dobra, to sobie później go myję. Dobrze. Więc to było tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.